A chuj, skończyłem nagrywanie, ale tak sobie myślę, że wygrałem złotą, y, srebrną paczkę i... Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Mathel i tutaj krótko chciałem pokazać wam przepiękną bramkę w drugiej lidze już. E, już tutaj wam pokazuję. Wyglądało na coś takiego. Bardzo ładna bramka Gomeza, jak wcześniej mówiłem, jest on niesamowity w tym sezonie. No, co tu dużo mówić, pierwsza liga nadchodzę. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mathel. Jest to kolejny odcinek z FIFA czternaście. Dzisiaj zagramy sobie mecz o mistrzostwo Ligi szóstej, jednakże w trybie dla jednego gracza. Tak, zaczniemy sobie ten mecz. Skład oczywiście włoski. Dokonamy małych tutaj zmian. Ogólnie muszę przeprosić was za to, że przez długi okres nie było żadnego filmu, filmiku. Teraz postanowię to nadrobić i nagrywać kolejne materiały. Gramy to sobie z komputerem. Zawodowiec tym razem, sześć minut. A taki mecz bardziej spokojny, myślę. Dobra, gramy.
Do pierwszego miejsca brakuje mi jeszcze kilku punktów, ale ten sezon kończy się dopiero za kilka tygodni.
Dokładnie tutaj. Ja tutaj chwilowo jeszcze szybko ogarnę ustawienia, szybko zmniejszę dźwięk, e, ustawienia gry. Tutaj zmieniamy tutaj dźwięk, wyciszymy sobie spokojnie. Troszeczkę za głośno. Moim zdaniem dwa, dwa, no jeden, jeden, sorry. Dobra, wracamy do gry.
Wygląda na to, że klasie zgromadzą przez ten czas potrzebną liczbę punktów.
Pogba, Abate, Guardado, tak. Marchisio,
Marchisio. Dzisiejszy mecz rozgrywany będzie w strugach deszczu.
Constant. Tracimy piłkę, jednakże przejmujemy ją szybko i, i tak tracimy, no cóż.
Nadzieję, że nie będzie żadnej powtórki.
Duża seria zwycięstw przesądzi tutaj o meczu o mistrzostwo. Mamy jeszcze trzy mecze, jest wszystko do, jest wszystko możliwe.
Czy sobie poradzi?
Wystarczy wygrać jeden mecz lub dwa zremisować i tak będziemy mieć mistrza. Chodzi tutaj głównie o końce.
Wybili piłkę, ale będzie Rzut rożny.
Tak. Mają rzut rożny. Spokojnie teraz. Wrzutka i...
Szansa po
Jednak nie, Marchetti tutaj łapie piłkę bez problemu. Podanie dalekie. De Rossi. Gdzie Guardado tutaj. Objabanego. O, tutaj.
A świetnie go powstrzymał, mogła być groźna sytuacja.
Błędy popełniamy. Abate przyjmuje piłkę. Podanie.
Czy to wykorzysta?
Pogba strzela.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Broni.
I będzie rzut rożny.
Niestety, niestety. No. Marchisio wrzuca. Kurde, kurde. Wow. Guardado. O, tutaj nie fajnie, ale...
Natale.
Żeby stracił, stracił, dobra. Idzie kontra, idzie kontra, na pewno będzie groźna. Obawiam się, że nawet może być bramka i... Jednak nie, przyjmujemy Samuel, Samuel Jackson. Guardado, Guardado wrzuca piłkę. A to nie, to było nie fajne, nie było fajne tutaj.
Niebezpiecznie, ale świetnie interweniował głową.
Marchisio, przejmujemy piłkę, Elkutas Posampas tutaj prowadzi piłkę środkowy.
Potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim.
Tak go nazwę.
Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra.
Przejęcie piłki.
Niestety stracił piłkę.
Mexes.
Mexes.
Abate.
Ignacio Abate.
Podanie.
Dobre przejęcie w obronie.
Przejęcie piłki.
Brawo.
Hmm. Tutaj trzeba pomysł na grę znaleźć. Yy.
Wymiana podań między dwójką.
Mexes, przejęcie, kurwa, przejęcie, kurwa, co ja gadam.
Antonio Di Natale.
Cały czas mamy piłkę. A teraz tracimy, tracimy. Głupim zachowaniu.
Johnson. Pytanie, czego możemy spodziewać się w dzisiejszym meczu?
Alkutas Posampas przejmuje piłkę, idzie Di Natale.
Stara się wykorzystać wspomóc kolegów w ataku.
Tu podanie, tutaj Guardado był, nie, nie, Alkutas, ale chuj, Alkutas przyjął.
No, zastanawia się, gdzie strzela.
Nie, traci, traci, traci. Guardado mógł tutaj spokojnie opanować tą piłkę i oddać celny strzał, który doprowadzi nas do zwycięstwa. No nie fajnie, nie fajnie. Ło, przejęcie piłki, przejęcie piłki, kontratak. Marchisio, Di Natale.
O, wysoko zagrana piłka do El Shaarawy'ego.
Kurde, taki, taki lag bym powiedział był.
Odegrał ponownie piłkę. Polański.
Przejęcie piłki, kurde, no, no, no nie fajnie, no nie fajnie, no lipa, lipa.
Szkoda strata.
O, teraz będzie Di Natale.
Czy to wykorzysta? Dobra okazja.
Kurwa, myślę, że nie trafi, uch.
Gol.
Fuć, dobra.
Ta bramka
Jest zwycięstwo, jest zwycięstwo, czuję to. Czuję tego mistrza, mistrza.
do końca meczu jeszcze dużo.
A szóstej ligi, szóstej ligi z komputerem. Dobra, mamy zwycięstwo.
Cichutko tutaj widzę,
Antonio Di Natale.
jest gra, prawie w ogóle nie słychać, ale to jest nieważne, nieważne, cieszymy się sukcesem Phantom Team. O, tutaj pięknie Guardado wyszedł.
Ależ okazja!
Tą piłką zagrywa, ole to chujowo, ole to chujowo zrobił. O, ty, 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 ty. Fajnie.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Kurwa, no nie, no nie, to było głupie, no.
Chyba niepotrzebnie spanikował. Można było lepiej wybić tę piłkę.
Di Natale, czyżby znów był zawodnikiem meczu? Czy nie, zawsze on dostaje te najlepszego, te tytuły najlepszego zawodnika meczu, chociaż e, jakoś nie wykazuje się szczególnie.
Dobrze w pole karne.
A teraz, teraz jednak obrońca przyjmuje piłkę.
Nie wyszła mu ta centra.
Di Natale znów ma, ma okazję do przejęcia piłeczki. Podanie, tracimy piłkę przez głupie podanie, ale przejmuje od razu De Rossi, to jest De Rossi. To jest właśnie on.
Antonio.
Twardy zawodnik. Piękne zagranie, piękne zagranie do,
No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu.
do, do napastnika, który traci piłkę.
Brawa za to wybicie.
Eee, Elkutas po sam pas. Zagranie tutaj De Rossi.
Rossi.
Długa piłeczka do Konstanta. Zagranie tutaj Guardado.
Czy to wykorzysta?
Elkutas.
Strzela!
No El no kult Elkuta. Co? Traciło piłę.
To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę. Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Tu, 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 pam, pum, pum. Było przejęcie piłeczki.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Di Natale.
Di Natale.
No nie, no nie fajnie, no.
Strata piłki.
Dobra. Guardado, faul. Kurde, no, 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 nie fajnie, nie fajnie.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Spokojnie. Gramy, nie ma tutaj,
Abate.
nie ma tutaj okazji do nerwów, nerwów. Spokojnie, tutaj gramy, tutaj piękne zagranie.
Świetna współpraca, spójrzmy.
El Kutas po szamparz dwa do zera, piękna akcja.
Trybuny szaleją, kto zdobędzie mistrza.
El Shaarawy strzela kolejną bramkę w nowym klubie.
To jeszcze nie koniec spotkania, nie zapeszyć.
No, jesteśmy tutaj na dobrej drodze do tytułu mistrza, mistrza ligi.
Ależ uderzenie. Widać, jak do tego strzału. Huknął jak za Ronaldo.
No, to zaledwie szósta liga, to
Żadnych szans bramkarzowi.
nie powinno być żadnych problemów, nikt nie powinien mieć problemu.
Ale ona zmierzała wprost w kierunku słupka i wpadła do bramki. Dobrze.
Hmm, Pogba, Pogba, jednak Pogba.
Sędzia kończy pierwszą
Nie, nie, to koniec pierwszej połowy. I widzimy się, widzimy się wszyscy tutaj w drugiej, która właśnie nastąpiła.
Pierwsza połowa poza nami i można powiedzieć, że jest tak.
I, i, i rozgrywają sobie piłkę, no.
I zaczęli drugą połowę.
Di Natale, Konstant, tu, tutaj Konstant. Długa piłeczka, długa piłeczka. I chujowo, chujowo, no nie podoba mi się. Dobra, trzeba jakąś taką z dystansu ładnie uderzyć tutaj, nie Konstantem, nie ma szans.
Di Natale.
Di Natale w sumie też jest spoko, ale... Mm, tutaj widzę taką brameczkę strzeloną przez De Rossiego. Ponieważ nie ma Tottiego dzisiaj w składzie. Ach, no.
Strzał, ale jeszcze bramkarza.
Bramkarz czujny, czujny. Na posterunku.
Ja widzę, że bramkarz ma ochotę na poważną rozmowę z obrońcami. Tym razem zaspali, więc jakiś wstrząs jest
Pogba, nowy zawodnik zakupiony przeze mnie, sprawuje się świetnie. Też nie byłem jakoś
Marchisio.
yy, pozytywnie nastawiony na jego zakup.
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
No i sprawdza się tutaj za Montolivo jest.
A wydawało się, że
Radzi sobie niewątpliwie. I teraz De Rossi ma szansę właśnie na ten strzał, ale nie, jednak broni bramkarz znów czujnie, ale ładny strzał, ładny strzał.
rzut Realizacja dobra, jak widzimy w powtórce, no ale znakomicie zachował się.
Patrzę na powtóreczkę tutaj. Mocny strzał, tutaj okienko było ładne. Nie no, w sumie nie było. O, kurde. Pad mi się odłączył. Baterie się kończą. Di Natale kontuzja, ale powinien, powinien się wyleczyć sam tutaj z medykiem.
Skutecznie, choć trochę bez pomysłu, wybija tę piłkę.
Się cieszymy. El Kutas po sampas. Nie, jednak nie ma bramki.
Z daleka trudno go będzie pokonać. Świetnie interweniuje.
I tak to właśnie jest w tym meczu.
Na liczbę oddanych strzałów w tym meczu.
Długa piłka, długa piłka! Piękne wybicie, piękne wybicie i to jest właśnie to, czego oczekujemy od bramkarza tej klasy.
Dobrze, przejął.
I gramy Marchisio, Marchisio, Pogba. Pogba, a nie, nie, nie traci, nie traci, podanie, przepraszam.
Znowu mają piłkę.
El Shaarawy, nie, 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 to nie to.
Pisnął refleksem, ale nie umiejętnościami.
Jednak nie to, nie to, nie to, nie to, nie to.
Troszkę panicznie zagrał.
Pięknie, teraz Pogba będzie miał sytuację do strzelenia z dystansu. Ach, było blisko.
Sędzia pokazuje rzut rożny. Mamy powtórkę.
Yy, Marchisio wrzuca piłkę i... Meksy... Ach, kurde.
Strzał mocny, ale miał czas na reakcję.
Kurde, kurde, kurde. Kolejny rzut rożny, czyżby naprawdę? Tak, Marchisio. Marchisio wrzuca piłkę, Mexes i gol, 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 golissimo. I trzy do zera i jest, proszę państwa, nieźle, nieźle. Dokładnie tak. Kurde, patrzcie, on coś psuje, bije mu na pałę. Di Natale, jak widziałem, teraz się e,
Cóż za bramka. Najpierw dobrze wykonany rzut rożny, potem strzał i piłka w siatce.
wyleczył.
Brawo.
Wyleczył na się Di Natale, spokojnie, Guardado.
Jeśli chodzi o poziom gry.
A, Marchisio. Kurde, no nie Guardado, no nie tylko on.
Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle.
Nie tylko on. Konstant, Konstant, patrzcie na to zagranie, piękne zagranie do kolegi z drużyny.
Obrońcy, drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni.
A Bate tam wiedział, że będzie musiał tam siedzieć. Ogólnie jest e, Nowa misja. Budujemy sobie skład, e, składy A C Milanu, no oczywiście, jakby inaczej. A, wkrótce,
Szybko ruszył do piłki.
wkrótce zobaczymy, co jak to tu jest. Polański, Polański, proszę bardzo. Mm, podanie, oczywiście niecelne jak zwykle.
W strefie boiska.
Jak zwykle, jak zwykle, jak zwykle.
No, chyba nie do końca o to mu chodziło.
Zaczniemy oczywiście jeszcze nagrywać serię Wirtualnej Gwiazdy, ale to jest oczywiście kwestia czasu. Jeśli chodzi o jakieś informacje dodatkowe do kanału. Nie, nie, przejęcie piłki, El Kutas po Sampas. Di Natale tutaj pięknie przyjmuje piłkę i El Kutas nie ma faulu, nie, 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 nie. Jest twardym graczem, twardym graczem, tu nie płacze. Mm, został sfaulowany i gramy dalej. A, Pogba, Abate, Ignacy, Abate, Abate. Teraz Pogba, Pogba ma szansę do wykazania się. El Kutas po Sampas strzela drugą bramkę w tym meczu. W sensie jego drugą bramkę. I tak, tak, tak właśnie jest. Tutaj przyzwyczaiłem się,
Oszukał obronę w tym meczu.
jeśli chodzi o to nagrywanie.
Z jaką precyzją
Obraz w ogóle taki niepłynny jest, ale okej, no. W filmach tego nie widzicie, ale jest w ogóle taka inna gra, że tak powiem. Yy, Di Natale przyjęcie piłki. Zagranie tutaj pięknie do Guardado, ale on tutaj nie fajnie postąpił, tracąc tą piłkę i mamy kolejny atak drużyny przeciwnej. Spokojnie będziemy mieć dzisiaj mistrza, mistrza szóstej ligi. Na konto trafia nam kilka końców, tam więcej. I mamy pięć do zera, pięć? pięć do zera. Di Natale, druga również bramka, chyba, chyba? Tak. Tak, tak.
Niezwykle skuteczny.
Nie jestem pewien ogólnie.
Bramkarz przy tej akcji.
No tak. A. I zmiany, zmiany, nie, nie. Szkoda kontraktu na taki mecz. Ogólnie szacunek do rywala się należy. Ale co tam z tego, że tak powiedziałem.
Ostatnio jest
Dobra, El Kutas po Sampas. El Kutas po Sampas. Może hat-trick dzisiaj go czeka, nie? Nie, nie. Przejmuje piłkę, jednak jeszcze jest nadzieja tego piłkarza. Di Natale może, może jednak Di Natale się podkusi, pokusi, nie pokusił się, pokusił się, nie pokusił.
popis umiejętności. Bramkarz
I chujowo, no chujowo, no nie fajnie, nie fajnie.
przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Tararam, pam. Nie, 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 no, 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 no nie fajnie, no.
Przy bocznej linii boiska.
Pogba! A, Pogba, co on zrobi? Co on zrobi? Zagrał oczywiście do Guardado, który nie dojdzie do piłki, bo jest zbyt wolnym zawodnikiem.
Niecelne podanie i będzie aut.
No ale cóż, no, no. Ma zaledwie dziewięćdziesiąt dwa tempa, nie dojdzie do piłki, taki właśnie.
Będzie zmiana.
No cóż, yy, dobra. To nie jego dzień jednak. Ciebie bez bramki, Guardado.
Zagrywał. Aut dla rywali.
Wjabany ostatnio się poprawił i strzela w końcu te bramki, które się od niego oczekuje.
Samuel. Dobre przejęcie podania w środku pola.
Ku, ku, kurde, kurde, kurde. Marchisio, Marchisio również tutaj świetny zawodnik, świetnie tutaj sobie radzi na boisku. Pogba.
Di Natale.
Elkut, a kurde, Elkutas sam pas tutaj strzeli jaką bramę.
Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
Nie? Nie, to nie, to Johnson, Johnson przy piłeczce prowadzi jakby nigdy nic, ale pojawia się Guardado, Guardado, który masowo atakuje
Jest akcja sędziego i popatrzmy.
rywala, przeciwnika.
I już wznowili z rzutu wolnego.
Przejęcie piłki, Pogba, hmm.
I znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. No, dobrze teraz zagrał Pogba i nadal są w posiadaniu piłki.
Elkuta straci piłeczkę, piłeczkę, piłeczką.
Ależ walczą o piłkę.
No. Marchisio walczy, walczy do końca piłkę, Elkutas przejmuje piłkę i piłkę, i piłkę, i piłkę.
Szkoda, że nie było podejścia.
dziewięćdziesiątą minutę mamy, sędzia doliczył tam kilka minut, nie, nie widziałem na tablicy. I nie, no już to jest koniec właśnie w tym momencie.
Rywalom od gości zdobywają sezonu.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, a w sumie jeszcze nie, zobaczymy sobie
Z taką formą zanosiło się na to już od kilku kolejek.
i jak tutaj
Miło nam było komentować przebieg tego spotkania.
zdobywamy mistrzostwo.
Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Stefanowicz.
siedem zero jeden, jeden mecz przegrany. A to nic. Ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnych materiałów, którzy... Chuj tam, dobra, na razie. A chuj, skończyłem nagrywanie, ale tak sobie myślę, że wygrałem złotą, y, srebrną paczkę i, i podzielę się z wami tutaj wrażeniami i zobaczcie, jakie karty dostanę. dwanaście kart zawodników i jednorazowych. Dobra, otwieramy, chuj tam, może coś fajnego, może Kosecki wpadnie. Jest to troszeczkę warte. Losuje nam, losuje i mamy y, oczywiście znowu Koreańczyk, norma tutaj. Zawsze dostaję Korea-, Koreańczyków. E, fajne stroje, stroje, co do stroi? O, chujowe troszeczkę. E, I co sami widzicie, co tutaj dostałem. Napastnika, lewego obrońcę, środkowego pomocnika. E, no to tyle by było. Cześć!